Czołem! Z tej strony Taczewski. W dzisiejszym materiale opowiem Wam to, co wiem na temat ładowarek sieciowych Montis. Przechodzimy do meritum i dzisiaj będą ładowarki sieciowe, czterech jeźdźców ładowarek sieciowych do elektroniki użytkowej z portami U S B A bądź U S B C i one zasilają małe urządzenia elektroniki domowej od właśnie latarek, GoPro, kamerek internetowych, kamerek zwykłych, dronów i innych tego typu wszystkich gadżetów, które są takimi małymi gadżetami zasilanymi często bateriami litowo-jonowymi i te baterie trzeba ładować i właśnie po to są ładowarki sieciowe. I według mnie ładowarki sieciowe są bardzo ważnym, ale niedocenianym sprzętem zupełnie. Nikt tego nie zauważa, że jest to niedoceniany sprzęt w przygotowaniu na trudne czasy. Dlaczego? Bo jak macie więcej portów niż jeden, na przykład tu, albo tu, albo gdziekolwiek, wszędzie mamy tutaj więcej portów niż jeden, to jak macie więcej portów niż jeden, to jest łatwiej ładować więcej urządzeń, gdy macie krótkie okresy zasilania elektrycznego z gniazdka, czy to z agregatu prądotwórczego, czy to z tego dużego powerbanku takiego domowego, czy z fotowoltaiki w domu. Macie po prostu tę możliwość, że możecie więcej urządzeń zasilić i dzięki temu na dłużej Wam starczy, albo więcej urządzeń będzie działać, bo na przykład zasilicie z jednej ładowarki powerbank i telefon, jak się w telefonie skończy bateria, to powerbank jeszcze będzie w stanie ładować, a dzięki temu, że macie dwa porty w takiej ładowarce, jesteście w stanie ładować oba urządzenia, nie musicie czekać. I to jest bardzo ważna rzecz, no ale oczywiście w przygotowaniu na trudne czasy w Polsce najczęściej się myśli po amerykańsku, co jest bardzo dużym błędem i wszyscy będziemy oczywiście siedzieć w lesie, niektórzy z jagodami mają problem, żeby je uzbierać, albo z jeżynami, bo drapie to się tam nie wchodzi, ale oczywiście jakby się cokolwiek złego wydarzyło, to wszyscy uciekniemy do lasu i tam będziemy bytować przez następne trzydzieści dni, aż się wszystkie kryzysy skończą i wszyscy za nas te kryzysy rozwiążą. To jest głupie w ogóle myślenie i nikt takiego aspektu na przykład jak ładowarki nie docenia, więc zwracam waszą uwagę. I firma Montis to jest firma, której ja wcześniej nie znałem. To jest marka, która jest własnością spółki Liderhurt, która ma siedzibę w Starachowicach, tam gdzie się produkuje legendarne stary, a raczej produkowało się legendarne Stary dwa sześć sześć, teraz tam chyba zdaje się rządzi M A N niemiecki niestety. No więc jeżeli idzie o tę markę, to nic na ich temat nie wiedziałem. Oni są częściowo dawcą marki, czyli rebrandują po prostu rzeczy z Chin, co nie jest niczym złym, jeżeli to są spoko rzeczy z Chin i są za ok pieniądze. Większość latarek, które u mnie widzicie, są z Chin, praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent też są spoko, więc dlaczego my nie mielibyśmy brandować czegoś takiego? No i właśnie Montis branduje latarki, branduje zasilacze sieciowe, branduje ładowarki samochodowe, nawet jedna mi się podoba, listwy antyprzepięciowe, jakieś tam, wiecie, anteny, zasilacze do anten od telewizji naziemnej i tak dalej, i tak dalej. Tego jest ogrom. Pozdrawiam pana, który się ze mną skontaktował i panią, która też w razie czego może się ze mną kontaktować i pozdrawiam tam wszystkich w Montisie. Mam nadzieję, że nie będą strasznie przerażeni tym, co tutaj powiem dzisiaj.
i w innych filmach. I to by było tyle o firmie Montis ze Starachowic. Mamy tutaj cztery modele, przedstawmy je dla jasności. Jest to model M T zero zero osiem, dość wyjątkowy, bardzo uniwersalny, jeżeli idzie o latanie na różne kontynenty, o tym Wam za chwilę opowiem. Mamy model M T zero zero dziewięć, który ma trzy porty U S B A. Mamy też M T sto dwadzieścia trzy i mamy też w technologii jako jedynej, w technologii G A N, czyli azotek galu, to jest M T sto dwadzieścia cztery. Najbardziej wyjątkowa, chyba najmocniejsza i najdroższa ładowarka. Jeżeli idzie o gwarancję, to mamy standardowo w Polsce dwa lata. Można też zwracać, chyba w okresie czternastu dni. Gwarancja, tak jest napisane, żeby tam wszystko, co się ma do tego, łącznie z pudełkiem, najlepiej wysyłać. W miarę możliwości to, co się ma, to trzeba im odesłać i od wszelkich wad fabrycznych to oni będą wymieniać, naprawiać i tak dalej. Podejrzewam, że wymieniać, skoro produkują w Chinach, to podejrzewam, że serwisu w Polsce może nie być, ale to jest różnie. Ja na temat samej marki jeszcze więcej Wam opowiem, jak się czegoś dowiem i to będzie pewnie gdzieś przy okazji latarek. Gwarancję już znamy, więc teraz powiedzmy sobie coś o cenie. Zaczniemy od tej. Ta ładowarka kosztuje u producenta czterdzieści złotych, tam bez paru groszy, natomiast na Allegro dało się znaleźć to już za trzydzieści pięć złotych, więc mamy trzy porty w ładowarce za trzydzieści pięć złotych. O mocy i innych rzeczach zaraz Wam opowiem. Dzisiaj specyfikacje i funkcje połączę oczywiście z wymiarami, wagą i tak dalej, żeby wszystko razem opowiedzieć, bo to nie są skomplikowane urządzenia. Ja też nie robię testów miernikowych i tak dalej. Ja dzisiaj opowiadam z perspektywy zupełnego laika, który przychodzi, wyjmuje z opakowania ładowarkę, wkłada do gniazdka, wkłada kabel, podłącza telefon i chce mieć naładowany. I to jest wszystko, co mnie interesuje. Ma być uniwersalnie, szybko, bezpiecznie i ładnie w miarę możliwości, jakby się dało. Jeżeli idzie o tę ładowarkę, to tak jak Wam mówiłem, czterdzieści złotych, ale da się wyrwać za trzydzieści pięć. Ta ładowarka, czyli M T zero zero osiem, to jest około czterdzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt groszy u producenta, czyli pięć dyszek trzeba wydać. Natomiast ja znalazłem na Allegro za trzydzieści osiem i to już jest bardziej zbliżona do uczciwej ceny, bo według mnie to jest za drogo. pięć dych to jest za drogo za tę ładowarkę. Dalej mamy M T sto dwadzieścia trzy, to jest trzydzieści cztery sześćdziesiąt na stronie producenta, ale już gdzieś tam na aukcjach w dużych sklepach, które elektronikę sprzedają w całym kraju i mają aukcję na Allegro, da się to kupić za trzydzieści złotych i pięćdziesiąt groszy. Także już fajna cena, bardzo przyjemna za dwa porty, w tym U S B C. No to czemu by nie? Całkiem przyjemna cena. No i najdroższa latarka, czyli M T sto dwadzieścia cztery G A N i ta ładowarka kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt na stronie producenta, czyli stówę, ale na Allegro znalazłem około osiemdziesięciu trzech, nawet dziewięćdziesięciu złotych, więc da się też zejść taniej. I od razu Wam powiem, że ta ładowarka, czyli bardzo porównywalny Greencell, kosztuje sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych w tym momencie, więc macie pewny odnośnik do tego, jak te ceny się gdzieś tam mniej więcej kształtują. Ceny znamy, przejdźmy do możliwości. Jeżeli idzie o serię, to wydaje mi się, że można te ładowarki podzielić na dwie serie. Szarą i niebieską. I one się różnią w ten sposób, Że mm, tu mamy taką niebieską górę, a tu mamy szarą górę. To jest całość mniej więcej. Natomiast nie ma tego w renderach, więc ja to zauważyłem i po prostu tak uważam. Opakowania też były inne dla tej niebieskiej i tej szarej serii. Być może ta szara seria jest traktowana jako trochę lepsza, trochę wyższa, chociaż to jest najtańsza ładowarka, a to jest droższa, więc nie wiem skąd ta różnica. No i też warto zaznaczyć, że G A N, czyli ta jedyna ładowarka, jest cała biała. Tutaj mamy dodatki szarego. I do tego białego się trochę przyczepię, bo ładny jest to kolor, bardzo przyjemny. Tutaj mamy taki matowy i tu mamy taki błyszczący, więc ta ładowarka jest bardzo ładna. Natomiast na białym, tak jak zresztą tutaj widzicie, już widać ślady zużycia. To się rysuje, bo to jest szklisty, połyskujący plastik. On się będzie bardzo szybko rysował, bardzo szybko będzie widać ślady zużycia. No więc to nie jest najlepsze rozwiązanie, bo to jest estetycznie ładne rozwiązanie, ale nie jest to najlepsze rozwiązanie pod względem widoczności jakby zużycia. Tutaj mamy czarną, matową ładowarkę i nie widać aż tak mocno, chociaż ona i tak ma przetarcia, porysowania i tak dalej i widać, że ona już półtora roku u mnie pracuje. No i tutaj też będzie widać te ślady zarysowania, tym bardziej, że na białym zawsze gdzieś włazi brud, kurz i to widać, więc biały kolor jest piękny, bardzo estetyczny, natomiast niestety będzie to widać gdzieś w przyszłości, że to się brudzi. Może też żółknąć, biały kolor też często żółknie i to nie tylko od dymu papierosowego, ale z czasem żółknie, tak jak wszystkie przezroczyste etui od światła, po prostu żółknie. Sama jakość wykonania, bez zarzutu, nie mam się do czego przyczepić, fajne są te szare wstawki, podoba mi się to, tu biała cała ładowarka też jak ktoś lubi, jak mu się podoba, to też ok. Wszystko jest spasowane, wszystko jest całkiem takie, wiecie, no, no nie, nie ma się do czego tu przyczepić, wszystko jest zrobione tak powinno być. Jedyne, do czego można się przyczepić, to te ładowarki, które nie są na azotku galu, są lekkie i to tak nieprzyjemnie lekkie, natomiast tutaj mamy ciężką, potężną ładowarkę. Widać, że to jest bardziej zaawansowana elektronika już od pierwszego wzięcia tego w rękę. I jeszcze jedna paczka danych, o której Wam powinienem powiedzieć, czyli moje pomiary, wymiary i waga. Jeżeli idzie o tę ładowarkę, tę pierwszą, to mamy dziewięćdziesiąt jeden milimetrów po długości na czterdzieści pięć milimetrów szerokości na dwadzieścia siedem milimetrów grubości i to jest ładowarka, która waży sześćdziesiąt gramów. Ona jest naprawdę lekka, jak wrzucicie to do torby, plecaka czy gdzieś, to nie będzie żadnego z tym problemu. Ta ładowarka jest największa chyba z całego zestawienia, tak najwięcej miejsca w ogóle zajmuje i ona ma sto jeden milimetrów po długości, przez to, że tutaj tak jest wszystko dołożone, jakoś tak to dziwnie wygląda. Do tego mamy pięćdziesiąt trzy milimetry szerokości i uwaga, aż czterdzieści cztery milimetry grubości, ale nie tutaj, tu jest węziej, tutaj. Maksymalna szerokość tego miejsca to jest czterdzieści cztery milimetry grubości i to jest naprawdę dość sporo, więc ta ładowarka będzie największa i najmniej wygodna do przenoszenia. Jeżeli idzie o jej wagę, to jest aż osiemdziesiąt trzy gramy i w sumie trochę się zastanawiam, dlaczego aż tyle. Kolejna ładowarka to jest M T sto dwadzieścia trzy, czyli najmniejszy tutaj maluszek nasz, najmniejsza ładowarka w tym zestawieniu i to jest tylko siedemdziesiąt dziewięć milimetrów po długości na czterdzieści dwa milimetry po szerokości na dwadzieścia siedem milimetrów grubości i ładowarka ta waży pięćdziesiąt dwa gramy, czyli też jest lekka, bardzo poręczna do tego, żeby ją w podróż zabrać, jeżeli potrzebujecie, bo w podróży też się może przydać ładowarka z wieloma portami. Wystarczy, że weźmiecie jakąś głupią opaskę, smartwatch, telefon, aparat, jak ktoś używa lustrzanek czy czegoś takiego, no to już się okazuje, że jeden port to jest za mało i trzeba brać dwie, trzy ładowarki. Po co, jak można wziąć więcej portów w jednej ładowarce? I tu jest taki przykład. M T sto dwadzieścia cztery model to jest dziewięćdziesiąt siedem milimetrów po długości, jak widać ona jest krótsza, chyba ciutkę krótsza jest od tej dużej ładowarki. dziewięćdziesiąt siedem milimetrów po długości na czterdzieści sześć milimetrów szerokości na dwadzieścia osiem milimetrów grubości i ta jest najcięższa, bo to jest G A N, tu jest nadźgane tej elektroniki i ten ciężar dla mnie przynajmniej, może nie w plecaku, ale tak w ręce jest najprzyjemniejszy, wydaje się bardziej premium i to jest sto czternaście gramów. I teraz tak, na każdej z tych ładowarek mamy wypisaną specyfikację. Możemy sobie to wszystko przerobić, natomiast ja skupiłem się tylko na tych maksymalnych osiągach. Nie będę tu wszystkiego podawał, macie to tutaj wypisane, można sobie przeczytać, nie ma z tym żadnego problemu. Standardy bezpieczeństwa, mm, które Wam opowiem i to jest chyba wszystko, bo tu mamy dużo symboli, już ich nie rozkminiałem, jakie to są standardy bezpieczeństwa. Dla mnie najważniejsze jest to C E R O H S, to jest też ten domek symbolizujący, czyli to są standardy europejskie, które dopuszczają dany egzemplarz na rynku europejskim. F C C to jest standard amerykański, on dotyczy, zdaje się, promieniowania elektromagnetycznego. Niektóre z nich mają, niektóre z nich nie mają tego standardu, więc pytanie, czy tam testowali, czy nie testowali. Fajnie, że ktoś to sprawdza po prostu, że czy to jest dobre, czy nie, bo wiecie, z chińskimi rzeczami to jest różnie. Jak sobie z Temu czasami kupicie zasilacz taki, który jest wielkości naparstka i potem on ma trzysta watów mocy i kosztuje szesnaście złotych i jest najlepszy na świecie. To bądźcie pewni, że wam najpewniej coś spali, oprócz tego, że spali się sam. Za takie pieniądze się tego nie da obejść, nie ma takiego rozwoju technologicznego. Więc tu mamy wszystko napisane, natomiast ja będę mówił o maksymalnej mocy całej ładowarki i o poszczególnych portach. Ile można maksymalnie z tego wyciągnąć. I tutaj mamy model M T zero zero dziewięć, żeby Was tutaj nie oszukiwać, tu jest nawet napisane adapter, proszę bardzo, powerbrick po amerykańsku. I tu mamy tak, trzy porty U S B A, czyli mamy U S B A, U S B A, U S B A i tu mamy Quick Charge trzy zero i zwykłe porty takie niebieskie. Quick Charge trzy zero to jest technologia Qualcomma. Jak ktoś ma w telefonie z Androidem Snapdragona, to wie, o czym mówię. Qualcomm jest projektantem i producentem tego układu, bo oni się zajmują patentami do standardu przesyłu danych, prądu, procesorami i tak dalej w elektronice użytkowej, czyli w tym wszystkim, co my znamy, komputery, tablety i te sprawy. Tu mamy trzy porty i mamy właśnie Quick Charge trzy zero i Quick Charge trzy zero to jest standard, który jest obsługiwany przez porty typu U S B A, te starsze. I to jest na plus, natomiast jest to standard, za który trzeba płacić Qualcommowi, więc dzięki temu ładowarki z tym standardem są droższe. Konkurencją jest Power Delivery i to jest standard przesyłu energii rozwijany przez U S B Forum, czyli forum U S B, które debatuje nad tym, jak ma wyglądać kolejny standard U S B, jak ma wyglądać złącze i tak dalej, i tak dalej. Power Delivery naprawdę ma bardzo wysokie standardy, wyższe niż Quick Charge trzy zero, no ale Quick Charge trzy zero też nie jest ostateczną formą, bo są też wyższe. Natomiast Quick Charge obsługuje U S B A. Power Delivery spotkamy tylko w U S B C. Nie ma tego w U S B A. Żeby podnieść standard ładowania w U S B A, no też trzeba coś stosować i tu tak mamy. I rozgadałem się jak zwykle, natomiast jeżeli idzie o to U S B A, to mamy tutaj Quick Charge trzy zero osiemnaście watów. Maksymalnie z tego złącza wyciągniemy, bo będę mówił o mocy, nie będę mówił o amperażu. Tu macie niby te ampery napisane i tu też macie napisane te ampery z napięciem, czyli i wolty, i ampery, natomiast ja Wam pokażę po prostu to na obrazku, nie ma sensu tego omawiać. Tu mamy osiemnaście watów i tu mamy maksymalnie dwanaście watów, więc maksymalnie możemy z tej ładowarki wyciągnąć trzydzieści watów. Jak mamy podłączone wszystkie trzy porty, to podejrzewam, że tu jest osiemnaście, tu jest po sześć i, i tak, ale to też się może zmieniać, bo urządzenia różny pobór prądu mają i najczęściej sterowniki między sobą się dogadują jakieś takie. Tutaj mogę jakąś herezję rzucić, mam nadzieję, że nie. Elektronikiem nie jestem i mierników też nie mam, ale wydaje mi się, że to tak po prostu wygląda. Doszliśmy do takiego etapu zaawansowania. I teraz kolejna ładowarka i ta ładowarka jest bardzo ciekawa, bo jest uniwersalna, jeżeli idzie o kontynenty. To zaraz Wam pokażę, natomiast jeżeli idzie o porty, to mamy tutaj dwa porty. Maksymalnie ta ładowarka może ładować z mocą trzydziestu ośmiu watów, tu mamy osiemnaście, Quick Charge trzy zero, czyli max chyba dla tego standardu i tu mamy Power Delivery dwadzieścia watów. I to jest ciekawe, bo tu mamy mocniejsze również U S B C niż to. I tu też mamy na pomarańczowo. I dla, dla, dlaczego tu jest nie na pomarańczowo, a tu jest na pomarańczowo? To tak wygląda, jakby to był stary port, a wcale tak nie jest, bo jest mocniejszy. Dobrze, tu jest napisane, ile tu jest watów, a tu już nie ma. Quick Charge trzy zero musicie się sami domyślić. Natomiast jeżeli idzie o całą specyfikację, to macie to tutaj wszystko i oczywiście standardy, to tak jak tutaj F C C i C E, ten R O X, ten domek i tak dalej, to tutaj wszystko mamy, więc to było sprawdzane i na kontynencie amerykańskim, i europejskim. I odnośnie kontynentu amerykańskiego, to mamy tak, że możemy sobie to zdjąć, proszę Was bardzo, i możemy sobie otworzyć takie złącze, to jest złącze I, zdaje się. W Europie mamy pięć złącz tak naprawdę i trzy z nich na pewno obsłuży to wejście takie węziutkie, wąziutkie takie. To trzy z nich zostanie obsłużonych na kontynencie europejskim. Natomiast te dwa pozostałe, tam szwajcarskie chyba i, i włoskie, one są takie dość wyjątkowe, te piny od uziemienia są gdzie indziej, więc może być problem. Natomiast na ogóle kontynentu europejskiego powinno to działać. A tu mamy standard amerykański bez uziemienia i to wtedy będzie działać w Ameryce. Można sobie to złożyć, proszę bardzo, tu mamy takie fajne dziurki, można sobie to nacisnąć, dociągnąć i wtedy mamy ładowarkę standardu polskiego, europejskiego. Jestem ciekawy, skąd jest taki wymysł i dlaczego zostało to tak zrobione, a nie inaczej. Możecie mi pisać w komentarzach, może się spytam przedstawiciela od firmy Montis, może on coś będzie wiedział, dlaczego tak zostało to zrobione. Czy to po prostu jest rebrand i tak miało być, czy to jest ładowarka dedykowana dla ludzi, którzy podróżują często, bo uwaga, w Chinach są trzy standardy ładowania, czyli może być europejski, jakiś z europejskich, może być ten amerykański, taki wiecie, z tymi pinami podłużnymi, takimi, które wchodzą w gniazdko i zawsze tu są dziurki, to też jest ciekawe. I może być też standard australijski, który wygląda inaczej. Natomiast ja czytałem gdzieś, że standard brytyjski jest najlepszy i jest złotym standardem, bo jest najbezpieczniejszy. I to by było tyle z tej ładowarki. Przechodzimy do jej głównej konkurencji, uważam, że pogromcy, czyli modelu M T sto dwadzieścia trzy. Model M T sto dwadzieścia trzy, tak samo jak ta ładowarka, ma dwa porty. I tutaj również jest Quick Charge trzy zero i to jest oznaczone znowu na niebiesko. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Tu mamy na pomarańczowo, tu mamy na pomarańczowo, tu jest na niebiesko. Nie wiem, no ale tu jest Quick Charge trzy zero. osiemnaście watów możemy maksymalnie wyciągnąć mocy z tej, z tego portu, natomiast tu mamy dwadzieścia watów Power Delivery. I tak samo jak tu, w odróżnieniu od tego nie mamy pomarańczowego portu. To wygląda, jakby to była zwykła, najsłabsza, najgorsza ładowarka, a wydaje się być całkiem fajna i wydaje się być lepsza od tej. I teraz, jeżeli idzie o maksymalną moc tej ładowarki, to oczywiście trzydzieści osiem watów i tu mamy, proszę bardzo, pewnie jakieś zbliżenie dam, albo Wam jakieś zdjęcie zrobię, bo te ładowarki z szarej serii mają tutaj powypisywane to wszystko, jakby tu się nie dało, tu by było lepiej, bo by było więcej widać, no ale może, może tu było wygodniej, bardziej estetycznie. Tu mamy wypisane całą specyfikację dla tych portów i też mamy standard C E i R O H S, nie ma tu F C C amerykańskiego i tutaj też nie ma F C C amerykańskiego, więc to taki standard bezpieczeństwa tylko europejski. I według mnie ta ładowarka jest znacznie fajniejsza od tej, bo jest mniejsza, jest tańsza i potrafi to samo, więc jakby po co? A, a to jest niepotrzebne większości ludzi, więc po co przepłacać, lepiej kupić mniejszą, zgrabniejszą, potrafiącą to samo. I na samym końcu mamy model M T sto dwadzieścia cztery, najbardziej wychuchany, najładniejszy, naj-, najpotężniejszy i najdroższy, no bo stówka. I tu mamy trzy porty U S B A i dwa porty U S B C. U S B A jest oczywiście Quick Charge trzy zero osiemnaście watów i U S B C to jest sześćdziesiąt pięć watów. Z każdego możemy mieć tyle, obojętnie do którego podłączymy, czyli jest to pewna różnica w stosunku do tego tutaj właśnie Greensella. Maksymalnie mamy tu sześćdziesiąt pięć watów mocy, natomiast gdy współpracują oba porty, to będzie chyba sześćdziesiąt trzy, bo tu mamy czterdzieści pięć, a tu mamy osiemnaście. I jeżeli idzie o certyfikaty, to tak jak mówiłem, tu jest tylko C E i R O H S i to jest najdroższa, ale też fajna, widzicie, popatrzcie, to jest wcale, to jest mniejsza ładowarka, więc ja do tej będę troszeczkę hejterem, no ale jakby widzicie, że no ta ładowarka jest przyjemniejsza, chociaż jest droższa dwa razy, natomiast jest tańsza od tego Greensella. I muszę Wam od razu powiedzieć, że Greenselli dwóch takich, bo kupiłem sobie prywatnie dwa takie Greenselle, używam od półtora roku, jak nie od dwóch lat, jednego co najmniej. I co? I te Greenselle dają radę, natomiast jakbym miał wybierać, to chyba wybrałbym na drugi raz tego Montisa. Serio, bo jak mogę mieć z obojętnie którego portu sześćdziesiąt pięć watów mocy i to jest smuklejsza ładowarka, ona jest dłuższa, ale jest smuklejsza, więc ja bym chyba wybrał Montisa. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak bym przynajmniej zrobił, że tego Greensella sobie odłożę i wybrałbym Montisa. I przejdźmy teraz do podsumowania. Reasumując cały ten materiał, jakbym wybrał, co bym polecił, co warto by było kupić. Zrobiłbym tak.
Tak bym zrobił. Dlaczego? Bo uważam, że chyba że jakoś mocno podróżujecie gdzieś po kontynentach, to może Wam się przyda ta ładowarka. Natomiast ona jest i tak nieporęczna, jest największa i nie wiem, czy bardziej opłacalne nie byłoby kupienie gdzieś na miejscu ładowarki po prostu pod U S B C. Wszędzie to na świecie jest, można to wszędzie kupić, tym bardziej, że w Chinach wszędzie to produkują i na cały świat rozsyłają. Wożenie tego jest średnim pomysłem według mnie. No jak ktoś się uprze, to może sobie to kupić. Natomiast dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków ta ładowarka będzie gorszym wyborem niż ta ładowarka. Ta jest najmniejsza, najbardziej smukła, potrafi to samo. Jedyne, do czego się mogę przyczepić, to że w miarę poza tą G A N, ona głównie przy MagSafe'ie, wszystkie te ładowarki się trochę grzeją. Te mocniejsze grzeją, G A N grzeje się według mnie słabiej. Przynajmniej z tego, co ja y, widziałem, oprócz jednego wejścia. Oprócz tego, czyli oprócz y, MagSafe Apple'owskiego, to się bardzo grzeje. Natomiast y, poza tym to się y, te ładowarki bardziej grzeją niż ta. Natomiast ta ładowarka może się wydać komuś kontrowersyjna, bo ja cały czas mówię o U S B C. U S B C, U S B C, U S B C. Natomiast U S B A nie pozbędziemy się jeszcze przez półtorej dekady według mnie. Dlaczego? Bo w hotelach, w samochodach, w pociągach, nawet w tych nowych wyremontowanych wagonach dla P K P są U S B C i U S B A. Bardzo dużo producentów wkłada jeszcze U S B A do swoich portów. Proszę bardzo, tu mamy Armyteki, tu mamy yy, od Armyteka, tu są od Xiaomi, tu są od yy, Olighta, proszę bardzo. To wszystko jest na U S B A. To wszystko jest właśnie po tym starym porcie, więc takie ładowarki jeszcze się przydadzą. Poza tym wiele starszych osób używa jeszcze tych ładowarek, używa urządzeń, które mają takie porty. Niektóre telefony dodawały kiedyś kable, a ludzie starsi zazwyczaj są bardziej ekologiczni niż młodzi, wbrew pozorom, bardziej oszczędni, nie zużywają wszystkiego, nie wyrzucają, jak jest jeszcze dobre, więc często używają takich kabli. I dlatego nie hejtuję tego wyboru, że tu są trzy takie porty, fajnie, że jeden jest szybszy. Tyle, to, to jest spoko ładowarka, naprawdę za te pieniądze, jeżeli ktoś potrzebuje samych portów starych, można kupić. Jeżeli ktoś ma kogoś starszego w rodzinie, też można mu kupić. Uważam, że to jest ok. Natomiast ja wybrałbym, gdybym miał kupować dla siebie, to wybrałbym tą ładowarkę, ewentualnie tą ładowarkę. To jest tak, że po prostu te U S B C szybkie, zawsze można sobie latarkę podłączyć, więc też nie ma problemu i tyle, i to działa. I wszystkie moje latarki, nawet te słabe, typu oklipy jakieś, czy jakieś Chińczyki, one wszystkie zazwyczaj współpracują z tymi ładowarkami, nie ma problemu, działają poza jakimiś takimi naprawdę barachłami, jakimiś paździerzami typu lampy C O B, takie wiecie, za trzy złote z AliExpress, których czasami to za darmo dostajecie. Robiłem dwa materiały, o nich możecie sobie obejrzeć. Więc ja serdecznie polecam tą i tą. Tą, jeżeli ktoś potrzebuje, może sobie kupić, natomiast tą bym olał. To jest za drogie i bezsensowne, lepiej kupić to. To jest według mnie lepsza propozycja. I gdybym miał dzisiaj wybór pomiędzy Greencellem a Montisem, to wybrałbym Montisa. Tylko o jedno bym chciał prosić producenta, jeżeli mają na to wpływ, to fajnie jakby pojawiły się granatowe, ciemnoszare, czarne wersje, na których zużycie będzie widać znacznie słabiej, znacznie mniej, znacznie lepiej będą się starzeć te ładowarki, no bo na tym będzie szybko, na tym połyskującym plastiku bardzo szybko będzie zużycie widać. I to jest wszystko ode mnie. I to by było na tyle.
Więc jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw pod nim łapkę najlepiej w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i powiadomieniami. Ciebie nic nie ominie, ja będę doceniony przez algorytm, więc jeżeli doceniasz moją pracę, pozwól docenić mnie algorytmowi. Możesz to też zrobić na Buy a Coffee albo na Suppi, tam też można mnie wspierać, tym razem o dziwo finansowo i postawić mi na przykład kawę. To pewnie wydam na jakieś nowe nożyki czy inne pierdoły, jak znam życie i pewnie będę Wam je chciał pokazać, a na końcu może i coś rozdam. Natomiast zasięgi możecie też poszerzać komentarzami, oczywiście komentarze na siedem słów, taktyczne, hashtag Taczewski i tak dalej, i tak dalej. Można podbijać ten film, bo podobno to już jest dostępne. Natomiast jeżeli idzie o komentarze, to nie są one do poszerzania moich zasięgów, tylko do wyrażania własnych opinii. Napiszcie, co o tym sądzicie, co sądzicie o tej ładowarce, o tych wszystkich innych, czy Wam ten bajer jest potrzebny, czy jednak nie, czy lubicie tylko G A N i już innych ładowarek nie kupujecie, bo ja się tak gdzieś przechylam w tę stronę, że trzeba kupować głównie G A N. O, właśnie, Montis mógłby zrobić małą ładowarkę na G A N, taką malutką, żeby miała dużą moc i żeby miała na przykład dwa porty. I to by było super, bo Greencell ma taką małą ładowarkę, ale tylko na jeden port. Jakby były na dwa, to bym kupił, a jak jest na jeden, to tak trochę po co. Więc napiszcie mi, co o tym sądzicie, czy Wam się podobają, czy nie i czy poznaliście tego ym, producenta ode mnie, czy od kogoś y, innego. No i jak to wszystko mamy za sobą, to chciałem wspomnieć, że znajdziecie mnie nie tylko tutaj na tym kanale na YouTube, ale również na Instagramie, na Twitterze Xie, na Threads, na TikToku, na fanpage'u tego kanału, na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A tymczasem żegnam się z Wami w tradycyjny sposób, dlatego trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.